No i zapach cebulki lecimy.
To Łukasza już chyba nie będzie, nie? Wydaje, że on został chyba tam.
On chyba z tymi kolegami został, co odpoczywali.
On tam ze z nimi pojeździ, bo nie dają rady.
Dobra, kto będzie leciał dropa na buku?
Ja nie!
<laughs>
No jak to?
Ty, Drabuś, jedziesz, tak? To ja za wami jadę.
To jedź za nimi, no.
O, dzisiaj całą cebulkę spróbujemy.
To pierwszą to jedziemy, to tam sami, nie i tak dalej, nie? Ale drugą kurwa puścić, żeby zachować flow.
Pomalutku, spokojnie. Dzień dobry, jeszcze trochę ich jedzie. <laughs> Ostatni gasi światło. Ale piękna pogoda.
Paweł, co robisz?
Ja skaczę, jedźcie. Tylko że ja muszę za wami to zrobić. Bo jeszcze gdzieś z worka w czaszce jest, żeby to uważać mocno. Zresztą zawsze jest, no. Romek, to jedź przede mną.
Jedź, jedź.
Jedź, jedź. Bo ja jeszcze niepewnie to robię. I róży.
Dawaj, dawaj, dawaj. Dzida. Dzida, jedziemy. Bez hamowania tutaj, kurde. <laughs> Ale ładnie idzie, kurde. Dropik leci. Tylko jeszcze za wolno go jadę, wiesz? Jeszcze go tak trochę się boję. Ale już jest dobrze, już jest w głowie przełamane. Ale jednak i tak rozważnie to się staram jechać. Romek, puść mnie tutaj już, dobra? Dzięki. Zobaczymy, czy podjadę na najwyższym przełożeniu. Ale łańcuch skrócony o dwa ogniwa i kurczę, jest dobrze na rozciągniętym. Przestał spadać. Tak, po kamieniach lecimy. Oj, sorry.
Fajnie tu, nie?
<clears throat> Zajebiście.